Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie moi drodzy w kolejnych wyzwaniach cotygodniowych, ale sobotnich, czyli nasz box wiedźmy, progres, nie perfekcja. I w nim oczywiście dwa wyzwanka, bo tutaj nie zaprzestajemy w tym roku. Ciągniemy to dalej, chcemy jak najwięcej odłożyć, więc zabieramy się, słuchajcie, do roboty. I dzisiaj skreślamy najwyższe kwoty siedemnaście. Wezmę tego kalkulator. Tutaj została dziewiątka, dziewiątka. Tu jest chyba wszystko poskreślane już. A co tu mamy najwyżej? dwadzieścia. I mamy czternastkę. Z racji tego, że jest to odcinek inauguracyjny, robimy rundkę jeszcze raz. Na razie było sześćdziesiąt, tu mamy dwanaście. Ale zrobimy tak, żeby było, wiecie, fajna, równa kwota, żeby była jakaś, nie? cztery. Hmm. Dobrze. Co my tu damy? Hmm. Dałabym tą czternastkę, ale wtedy nie będziemy mieć równej kwoty. Hmm. Nie lubię tak. Dobra. Dobra. Plus czternaście. I troszkę oszukamy system. Zrobimy jeszcze plus dziesięć, czyli równe sto złotych wrzucimy tutaj dzisiaj. Lubimy nadganiać wyzwania, prawda? Prawda. Mam nadzieję, że wszystko skreśliłam. Plus sto, czyli sześćset pięćdziesiąt złotych będzie tutaj dzisiaj. Ja wiecie, że nagrywam sobie wcześniej, czyli nagrywam to trzeciego, ale wy widzicie dopiero w sobotę. Stówka włożona. I ostatnie wyzwanie na dziś. Impreza halloweenowa. Chodź, chodź, imprezko. No już też troszkę się zebrało. I tutaj mamy... Aha, dobrze, ja tutaj po prostu mogę chodzić dowolnie, prawda? Nie, bingo mam. Musiałam sprawdzić, słuchajcie, dawno nie siedziałam na tym miejscu. Dobra, kostka dziesiątka i kostka czwórka. Jestem gotowa.
jeden i cztery. Ciacho. Sięgnij po losy. Losy. Co dzisiaj ślepy los nam pokaże? Nie, no on nie taki ślepy w naszym przypadku. Siedem. Dobrze. A i tu kwotę trzeba zapisać, dobra. Siedem. Dziewięć i dwa było. Dziewięć i jeden nie było. Kolacja z duchami. Skreślimy dziewiętnaście. Lecimy dalej. Osiem i jeden to jest pięć. Mhm. Sześć i jeden. Koreczki. Czyli co, wszystkie dzisiaj pola były, nie? A fajnie. Plus trzy, mamy trzydzieści cztery. Dodatkowo zdrapiemy sobie tutaj zdrapeczkę. Cukierek versus psikus. dziesięć złotych. Mamy czterdzieści cztery. No i co? Skreślimy sobie coś z dodatkowych pól. Yy, która jest najwyższa? Widzę czternaście. Pójdźmy zatem po tą czternastkę i skreślmy sobie jeszcze dwanaście. Będzie siedemdziesiąt złotych. Uważam, że... O! Hmm. To jeszcze dwadzieścia i dziesięć i mamy stówę. Teraz uważam, że jest w porządku. Myślę, że się ze mną zgadzacie. Jako pierwsze w tym roku wyzwania to muszą trochę dostać, nie? Ekstra. Stuwa zatem tu idzie, będzie dwieście trzydzieści w tym wyzwaniu. Widziałam na TikToku, że innym dziewczynom też świetnie idzie. No ja jakoś do tego TikToka, słuchajcie, no nie, nie umiem w krótkie treści. Więc tutaj, tu, mnie ma, tu macie mnie, a na TikToku inne <laughs> dziewczyny, które się bawią w ten boks czarownicowy, że tak powiem. Dobra, moi mili, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia do kolejnych filmów. Na razie, pa pa!